Amen. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy do was przychodzą w odzieniu owczym, a wewnątrz są wilki drapieżne. Wielu uważa się za nauczycieli moralności albo życia wewnętrznego, ale są fałszywymi nauczycielami, bo ich uczynki nie odpowiadają słowom. Łatwo jest, jak wiemy, drodzy wierni, mówić dobrze, ale jeszcze trudniej jest dobrze żyć. I niekiedy nauka głoszona jest też i fałszywa sama w sobie, choć na pierwszy rzut oka nie wydaje się taka, ponieważ pewne znamiona prawdy nosi i to też jest wielkim zagrożeniem i problemem. I słuchając tej dzisiejszej Ewangelii, jako tych fałszywych proroków w pierwszym rzędzie rozumieć należy oczywiście faryzeuszy i uczonych w piśmie, a potem wszystkich fałszywych nauczycieli, którzy pięknie i z pozoru gruntownie potrafią mówić, jednak przez tę swoją naukę, która próżnej ciekawości i fałszywej wolności daje obszerne pole, przygotowują ludziom tak naprawdę upadek. I starają się oni tę swoją obłudę okryć pozorem pobożności i swoją fałszywą naukę zasłonić słowami Pisma Świętego. Jednak wszystko, co czynią, prędzej czy później wychodzi na jaw, bo jak Pan Jezus nas dzisiaj pouczył, złe drzewo złe owoce wydaje, tak też z ich złych serc wkrótce też wyjdą złe dzieła, z których łatwo możemy poznać, co mamy sądzić o takich prorokach i o ich pięknych mowach. I wiele przykładów tego dostarcza nam historia Kościoła. Chrystus Pan mówi, że ci fałszywi prorocy przychodzą w odzieniu owczym, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Tak też i wiele herezji i odszczepieństwa zrodziło się właśnie przecież pod pozorem, pod takim płaszczykiem fałszywej pobożności. I wystarczy spojrzeć już na samego herezjarchę Marcina Lutra, który tak bardzo się przecież powoływał, choć może i wybiórczo, ale jednak na Pismo Święte, tak bardzo chciał tej rzekomej odnowy Kościoła, a wiemy, do jakiego zepsucia, szczególnie krajów Europy Zachodniej, doprowadziła herezja protestancka. A warto wspomnieć, że Luter nie od razu chciał wszystko zmieniać, szczególnie od tej strony zewnętrznej.
Choćby w samej liturgii wiele elementów pozostawił bardzo przypominających katolicką liturgię, po to, żeby ludzie nie zorientowali się, że to, co za tym stoi, to jest jakaś zupełnie nowa wiara. I tak też wiele luterskich zborów do dzisiaj bardziej przypomina świątynie niż te współczesne kościoły. I to są właśnie pozostałości tych działań Lutra. Ale kiedy popatrzymy na nasze też i polskie podwórko, to tutaj mamy taki przykład herezji odszczepieństwa kozłowitów, czyli mariawitów, inaczej popularnie zwanych, gdzie też działo się to pod takim płaszczykiem pobożności i w tych swoich pierwotnych założeniach miał to być taki ruch religijny prowadzący do odnowy religijnej, odnowy moralnej, oparty na kulcie Najświętszego Sakramentu, kulcie Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Wszystko wyglądało bardzo pobożnie, ale skończyło się to jednak tym, że skądinąd wielu zapewne pobożnych kapłanów zostało zwiedzionych przez Marię Franciszkę Kozłowską, mającą rzekome objawienia Bożego Miłosierdzia, i w efekcie była ona też pierwszą imiennie ekskomunikowaną kobietą, też i przez naszego patrona, świętego Piusa X. I za tymi księżmi mariawitami szły całe parafie, a dokonywało się to nieraz w sposób zdumiewający. Często właśnie ci księża na takich ludzkich emocjach grali. Nieraz było tak, że ksiądz, kiedy w parafii był odpust, zbierał taki ksiądz mariawita ludzi pod krzyżem na jakąś tam wspólną modlitwę i tak próbował przemawiać, że zobaczcie, my tutaj razem się modlimy, a tam księża siedzą na plebanii i się obżerają, jedzą ten swój odpustowy obiad. Ale ta pobożność długo nie trwała, bo później mariawici zaczęli wprowadzać takie bezeceństwa i dziwactwa, których pozwolę sobie w przybytku pańskim nie wypowiadać, nie mówić o tym, ale wszystko zaczynało się bardzo pięknie i pobożnie. Ale drodzy wierni, to nie jest koniec tych fałszywych proroków i nadal ich nie brakuje. I kimże oni będą dzisiaj? Będą to na pewno ci, którzy różnego rodzaju błędy będą chcieli zaszczepić pod pozorem miłosierdzia, nieosądzania innych i ogólnie, jakby to można było określić, jak to niektórzy nazywają, dobroludzizmu. Ale jest chyba jeden taki wielki, fałszywy prorok, który zbiera ogromne żniwo Wśród, jakbyśmy to mogli określić, chociaż takich określeń nie lubię, wśród katolików tradycji. A to jest fałszywy prorok internetu. I to jest niestety zatrważające, bo nie brakuje w internecie kanałów i nazw nie będę podawał, bo wy sami dobrze wiecie jakie, nie będę tego reklamował, które właśnie pod płaszczykiem takiego podawania informacji z życia Kościoła sieją tak naprawdę w ludziach wielki zamęt. I niestety dzieje się tak, że ktoś coś gdzieś przeczytał, coś usłyszał, mniej lub bardziej wiarygodne, dodaje do tego jeszcze swój komentarz i to jeszcze tak, jakby był wielkim watykanistą i wybitnym teologiem, a ludzie niestety ślepo tego słuchają. I coraz częściej słyszy się pytania od wiernych: proszę księdza, a co to teraz będzie? Co będzie, jak tam wprowadzą to i to, a papież to podobno chce coś tam znowu zrobić, podobno kogoś tam ekskomunikowali, a co to teraz z nami będzie? I drodzy wierni, pomyślmy, czym to się różni od postawy ludzi światowych, którzy się zastanawiają, czy na wakacje pojechać tutaj czy tutaj, czy zrobić to czy tamto, czy obejrzeć taki czy inny serial. Śmiem twierdzić, że niczym to się nie różni, tylko różni się treścią informacji. Bo jedni będą się przejmować tym, co na przykład powie na YouTubie ich trener personalny, a drudzy, co państwo Iksińscy powiedzieli o czerwonej jałówce na swoim kanale. I to jest to samo tak naprawdę. Niczym to się nie różni. Tylko czy dzięki temu, że ci tradi influencerzy, jakbyśmy to mogli nazwać, mówią o tych wszystkich sprawach, to ktoś więcej się modli? Ktoś się umartwia, ktoś ofiaruje Panu Bogu swoje cierpienia? Ktoś się poprawił ze swoich grzechów dzięki temu? Bo śmiem twierdzić, że niekoniecznie. Czy dzięki temu, że ktoś spojrzał na świat okiem tradycjonalisty, pokochał bardziej Pana Boga i zaczął mniej grzeszyć? Czy może woli dalej biadolić, jak to trudno być katolikiem, żeby się nie okazało, że Ten swój cenny czas dany nam przez Pana Boga trwonimy i będziemy właśnie tym drzewem, które tak było zajęte pytaniem, co będzie dalej, że nawet nie miało kiedy wydać dobrego owocu i zostało wycięte i w ogień wyrzucone. Bo co nam, drodzy wierni, da, że będziemy wiedzieć, że planowany jest nowy dokument w Watykanie, że papież spotkał się z takim i takim księdzem, jak nie będziemy Pana Boga coraz bardziej kochać i bliźniego. A jak pisał święty Paweł, bez miłości byłby jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Dlatego prośmy Najświętszą Maryję Pannę, pogromczynię wszystkich herezji, aby strzegła nas od fałszywych proroków, ale byśmy pod jej matczyną opieką wydawali dobre owoce na chwałę Bożą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.